Ale stary kurwa wiem co to jest sos. Ale stary kurwa wiem co to jest sos. Palę papierosa jak gwiazda rocka, robię hajs nie na pokaz, chociaż mam widownię na blokach. Tam nie ma Boga, tylko bywali na progach. A ta mała ma to w oczach, nie la vida loca, ja, ja.
Gubiłem klocka, ale go znalazłem, już wracam, halo. Jestem. Ale fart. Odbił się i wylądował znowu obok. Wow. Jest. E, I jeden jeszcze potrzebujemy. Sorry, sorry, sorry. Gadałem, ale było, że nie, nie nadawane jeszcze, ale okej, już działa. <laughs> Świetnie. Co ja muszę zrobić jeszcze? Jednego. Co to jest? Taki, dobra. Tu go mam. Tu go mam. I jak to wygląda teraz? Jest tak. Gdzie to małe te klocki są. Taki. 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 A wy nie widzicie, kurde.
Oni chcieliby tu wejść, lecz nie mają kurwa jaj. Patrz na chłodno, rucham jak porno, dupa jak popcorn, strzela jak popo. Patrz na chłodno, rucham jak porno,
Okej. I jego dajemy sobie gdzie? Tutaj. Jest, dobra. I teraz kolejny to jest tak.
Nie mam sił, muszę dzisiaj iść w bal, się wyluzować ten stan. Kusi mnie tak jak drak, o, o. Mała patrz, kradnę sny i jedź pam. Tak jak narkoman ten plan, prawie czysty jak łza.
Mam tak samo jak ty, śmigło na nim dupy trzy. Pokaż mi, co to za stan. Chcę się tu bawić.
Jest, kolejne.
Meksykański vibe, ty wbijasz ze mną po drinka. Masz urodę jak Kolumbia, nie zaproszę cię do kibla. Wolę być z tobą gdzieś na parku, oglądać łabędź z bliska. Wiem, że nie umiesz latać, ale ze mną będzie fiksa.
Nie mam sił, muszę dzisiaj iść w bal, się wyluzować ten stan. Kusi mnie tak jak drak, o, o. Mała patrz, kradnę sny i jedź pam. Tak jak narkoman ten plan, prawie czysty jak łza. Nie mam sił, muszę dzisiaj iść w bal, się wyluzować ten stan. Kusi mnie tak jak drak, o, o. Mała patrz, kradnę sny i jedź pam. Tak jak narkoman ten plan, prawie czysty jak łza.
Okej. Jest git. Kurde, żeby tu nic nie spadło. Powinno.
Drzewa robimy? Nie, jeszcze nie. A, kolejne te budynki robimy teraz, dobra. Otwieram codziennie. Pierwsza kaseta. Jakie ja kolorki potrzebuję teraz? Nie gadaj, że tu różne kolory zastosowałem. No tak zrobiłem, tak zrobiłem, widzowie. Złe kolory zastosowaliśmy. Choć są bardzo podobne. Ale... Mam go. Spadł mi. Ty kurde. To jest taki problem, iż jest tylko jeden taki. Nie ma takich kolorów więcej tu. Przepraszam. Ale coś tu nie gra. Coś tu nie gra. Zrobiłem ten budyneczek, co nie? Został jeden taki sam klocek jak tu. Że to jest jakiś inny. To samo. Zobaczcie. Ten sam klocek, nie? Jeden do jeden. Nie widzicie tego. A pokazuje mi teraz, żebym wziął jeszcze trzy jakieś klocki. Wnioskuję, że to są te, ale ten jeden to po co mi tu? Nie wiem. Niech zostanie na razie. Trzy potrzebowałem, pewnie, że trzy. Nie wiem, w razie czego kolejna kondygnacja będzie, czy coś. Robimy kolejny budynek po prostu i wywalony na razie. A tu też jeden zostanie z tego co widzę. Nie wiem, ciekawe to jest. Nie wiem, ciekawe, nie? A gdzie Montparnasse będzie stało? Tu z tyłu chyba. A nie, tu będzie Montparnasse, dobra. Tu, tu, tu. Aha, jeszcze jeden potrzebuję ten. Pospieszyłem się.
Góra, dół, góra, dół, róż nogami. Tak, i teraz jeszcze tak. Dwa. Takie. Tak. I ten daszek. E, to jest czarny dach. Do czarnego dachu. Taki chcę dach. Okej, kolejne budyneczki mamy ogarnięte. Tutaj teraz robimy drzewa. Pięć takich jakichś. No dużo widać, co to jest w ogóle. No dobra, już widzę, co to. Są te. Trzy. Cztery. Pięć sztuk. I dziesięć sztuk tych takich, tych, tu, tych, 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 tych. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, tak? One more, more. Ty, jeden ciemny, jeden jasny. Czy takie same są? To samo. Gusta baila en era noche, sanso ti está la sama playa, a me gusta baila noche, sanso y estás.
Nie będziesz stała sama, wezmę cię tu do mnie. Kupię tobie pierdolony pałac, ale na razie vamos a la playa, pójdziemy razem na plażę, kupię tylko co będziesz chciała. Chodź, zabawmy się na Saint-Tropez. Dzisiaj porwę cię, ja wiem, że chcesz. Poczujemy vibe i zapalimy.
Trochę to trwa to zbudowanie. Ale podoba mi się to. Powiem szczerze, że chyba sobie kupię kolejne zestawy. Znaczy na pewno kupię kiedyś, ale... Oj. Zaraz wracam.
Jestem, jestem. Sorry. Y, na czym skończyłem? Aha, jeszcze drzewko robimy, zapomniałem, sorry. Ja się telefon miałem. I teraz muszę odczytać wiadomość. Sekundkę mi dajecie zaraz. Zostaną nam najlepsze rzeczy do zrobienia. W sensie Montparnasse. Yy, tutaj będziemy mieli jeszcze do zrobienia Louvre i wieżę Eiffla z tych, na tych trzech. Tak? I to chyba... W... A jeszcze tutaj coś będzie. Z tego co myślę. Tak? Chyba dobrze myślę, nie? Chyba dobrze myślę. Ostatnie drzewo mamy. Ostatnie drzewo. Wiecie, zobaczę ten to. Dzieje? Nie wiem, co się dzieje. Dobra. Yy, dobra, drzewa są ogarnięte te. Te pięć drzewek tutaj. No dobra, później ogarnę lepiej. Yy, Okej. Teraz robimy Montparnasse, tak? Tak jest. Teraz robimy Montpa- Montparnasse. Ale to ciekawe, bo kolorowymi robimy w ogóle. Fajne. Nie wiem po co, ale okej. Oj, dobra. Kolorowymi robimy. Później tak, niebieski. Żółty. W ten sposób chyba. Następnie dwie sztuki tych znowu. Ha, i później będziemy zakładali tam. Ale to Montparnasse jest bardzo proste do zrobienia, do zbudowania. A, później na odwrót. Żółty tu. E, niewidocznym.
Tak, na odwrót. I niebieski widocznym. Później tak, hop. Kolejne. I na odwrót znowu niebieski. I żółty na odwrót. Tutaj jestem, tak? Kolejne. Dwa. Dobra, ja kończę tego live'a, bo tu nie ma co, nikogo nie ma.